Hej, witaj. Dzisiaj w ćwiczeniach, które mogą Ci zaszkodzić, omówimy sobie tak zwane ćwiczenia izometryczne kręgosłupa szyjnego. W skrócie chodzi tu o to, że musimy utrzymać naszą głowę prosto, a rękę, przykładamy rękę do głowy, ręka naciska na głowę i utrzymujemy tak około 10-15 sekund. Potem oczywiście możemy zmienić naszą rękę, możemy rękę przyłożyć z tyłu, z przodu głowy, ale zasada jest zawsze ta sama. Głowę utrzymujemy na miejscu wtedy, gdy ręka na nią naciska. I tak na początek może chciałbym tylko powiedzieć, że te ćwiczenia, one nie spowodują jakiejś tragedii. Wykonywanie ich nie spowoduje jakiejś tragedii w naszym odcinku szyjnym, ale w pewnych sytuacjach one mogą być szkodliwe. Ale przede wszystkim nasuwa się pytanie, po co my w zasadzie mamy je wykonywać? Jaki problem w naszym odcinku szyjnym te ćwiczenia mogą rozwiązać? Często w jakichś różnych ulotkach, jakichś leków, maści przeciwbólowych podawane, że one są pomocne przy jakichś dyskopatiach, niestabilnościach czy jakichś nawet napięciowych bólach kręgosłupa szyjnego. Dlaczego te ćwiczenia mogą działać odwrotnie? Jeśli na przykład mamy jakiś napięciowy ból w obrębie kręgosłupa szyjnego, czujemy jakieś palenie, pieczenie, napięcie, kłucie, jest to sam dotyk tych okolic jest bardzo bolesny, czujemy, że po prostu nasza szyja się wręcz skraca. To jeśli będziemy wykonywać ćwiczenia izometryczne, to najprawdopodobniej to napięcie jeszcze bardziej zwiększymy, więc efekt będzie odwrotny od zamierzonego. Z kolei jeśli mamy temat jakiejś niestabilności, dyskopatii, to tutaj już może się wydawać, że te ćwiczenia rzeczywiście, no skoro wywołują jakieś napięcie mięśni, to powinny być pomocne. Problem z nimi natomiast tu polega na tym, że one są bardzo, że tak powiem, nieżyciowe. One jakby polegają na tym, że napinamy mięśnie po jednej stronie, po drugiej, po trzeciej, po czwartej, jakby to jest wybiórcza taka praca mięśni. A w życiu codziennym, czy podczas pracy, czy podczas uprawiania jakiegoś sportu, w każdej jakiejś życiowej sytuacji bardzo rzadko, żeby siły, które działają na nasz kręgosłup, były tak jednostronne, żeby nasze mięśnie, które zarządzają całą naszą postawą, musiały wybitnie działać bardzo mocno, bardzo mocno z jednej strony. Więc tutaj może i te mięśnie gdzieś będziemy w jakiś sposób wzmacniać, ale nie będzie się to przekładać na poprawę naszej stabilności i koordynacji. Nawet w jakimś treningu kierowców Formuły 1 ta siła, która jest przykładana podczas ich treningu do kręgosłupa szyjnego, ona też się często bardzo zmienia, ponieważ nawet ta siła, która jest przykładana do ich kręgosłupa szyjnego, bardzo często ulega zmianie. Dlatego alternatywą dla tych ćwiczeń może być po prostu wykonywanie tych ćwiczeń w połączeniu z ruchem. Czyli, że ja przykładam swoją rękę w tym miejscu i wykonuj jednoczesny skłon boczny, zgięcie i rotację kręgosłupa szyjnego, ciągle delikatnie pokonując opór, który przyłożyłem za pomocą mojej ręki. I mogę tak samo wracać na miejsce, a moja ręka naciska na moją głowę. I taki ruch, ta najprostsza jakby modyfikacja jest o wiele bardziej funkcjonalny dla naszego kręgosłupa, ponieważ nie tylko wzmacnia siłę mięśni, ale przede wszystkim, to jest tak naprawdę najważniejsze w jakimś treningu stabilizacji, poprawia koordynację mięśni, czyli mówiąc tak bardzo prosto, takie wzajemne dogadywanie się różnych grup mięśniowych, że niektóre mięśnie wiedzą, kiedy mają się z daną siłą napiąć, kiedy mają się rozluźnić i one razem ze sobą bardzo dobrze współpracują i zapewniają nam stabilność tego kręgosłupa szyjnego. Więc zamiast wykonywać jakiś jednostronny nacisk i trzymać to z maksymalną siłą, którą jesteśmy w stanie wykonać, lepiej tą siłę połączyć z wykonywaniem jakiegoś złożonego ruchu, czy to będzie do przodu, czy do tyłu, czy bardziej do boku, ale zawsze, żeby to było kilka ruchów. Niech to będzie skłon boczny z obrotem głowy, czy skłon boczny i z wyprostem odcinka szyjnego, bo to zawsze będzie jakby podwyższać jakość naszych ćwiczeń. Dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia. Hej!